Nakarmić. Kiedy myślimy o tym uczynku miłosierdzia, to przede wszystkim mamy skojarzenia z bezdomnymi, biednymi, często alkoholikami, którzy gdzieś nas zaczepiają na ulicy i proszą nas o pieniądze. Często pod pretekstem właśnie głodu, że potrzebują tych pieniędzy, żeby się nakarmić. I wtedy rodzą się w nas pytania: co możemy zrobić? Czy mamy dać im te pieniądze, czy nie? Czy wziąć takie osoby do sklepu, kupić im to jedzenie? Ale przede wszystkim mamy takie przekonanie, że jeżeli damy im te pieniądze, nakarmimy ich, to już spełniliśmy uczynek miłosierdzia. Tylko kiedy weźmiemy jeden z tekstów Wincentego a Paulo, to on mówi, że to wcale nie jest miłosierdzie, tylko sprawiedliwość. Bo sprawiedliwością jest dać człowiekowi to, co mu się należy, to, co jest potrzebne do tego, żeby był sobą. Sprawiedliwość w rozumieniu chrześcijańskim to właśnie danie człowiekowi chociażby tego pokarmu, bo on go potrzebuje, bo ten pokarm mu się należy. Kiedy daję takiemu człowiekowi jedzenie, kiedy zabieram go do sklepu, żeby nakarmić go, to czynię uczynek sprawiedliwości. Więc gdzie tu miłosierdzie? Co zrobić, żeby spełnić uczynek miłosierdzia? I tu przychodzi nam z pomocą święty Augustyn, który jałmużne tłumaczy jako miłosierdzie, misericordia. I tłumaczy on, że w tym słowie kryją się dwa inne. Że to jest ubogie, nędzne serce. Pełnić czyn miłosierdzia, to pełnić go z ubogiego serca, z takiego przeświadczenia, że ja nic nie mam, ale i tak podzielę się z drugim, dam mu mimo tego, że mi brakuje. Miłosierdzie zaczyna się dopiero wtedy, kiedy mam świadomość swojej nędzy, swojego ubóstwa, swojej biedy i jestem takim narzędziem, którym posługuje się Pan Bóg że to Pan Bóg daje temu człowiekowi, to Pan Bóg się nad nim pochyla, przez moje ręce, przez moje pieniądze, przez moje ubóstwo. Jeżeli nakarmię głodnego, to pełnię czyn sprawiedliwości, ale jeżeli nakarmię głodnego, mimo że sam nie mam, mimo że mi brakuje, że robię to z mojego ubóstwa, to dopiero tu zaczyna się uczynek miłosierdzia.